Nowy rozkład jazdy pociągów, nowe problemy na kolei.
Codziennie jeździły, regionalny. Teraz dziewiątego, dopiero czternastego jedzie.
Za tydzień rusza rekrutacja do gliwickich przedszkoli. Podobnie jak w ubiegłym roku wnioski będzie można składać drogą elektroniczną.
Jeżeli komuś nie jest po drodze strona internetowa, to również od siedemnastego marca taki wniosek można pobrać w każdym przedszkolu miejskim.
Nawet pół godziny dłużej pociągiem na trasie Gliwice-Katowice. Od dziewiątego marca na kolei obowiązuje nowy rozkład jazdy. Choć od ostatnich zmian nie minęło nawet pół roku, konieczność wprowadzenia kolejnych wydaje się uzasadniona. Na niektórych ogólnopolskich odcinkach trwają prace remontowo-modernizacyjne torów. Te zaś są powodem zmian w planie jazdy.
Tym sposobem przewoźnik dostosowuje się do możliwości technicznych i do rozkładu zaproponowanego przez Polskie Linie Kolejowe. Staramy się zawsze przeprowadzać to w ten sposób, żeby było to najmniej dotkliwe dla pasażera.
I trzeba przyznać, że to spółce Przewozy Regionalne się tym razem udało. Pociągi Regio oraz Interregio nie znikną z mapy połączeń, a godzina odjazdów z Gliwic w kierunku Opola oraz Wrocławia pozostaje bez zmian. Inaczej jest w przypadku połączeń z Gliwic do centrum Śląska.
Jeżeli chodzi natomiast o zmiany, to w głównej mierze dotyczą one linii średnicowej. Część pociągów na odcinku Gliwice-Katowice zostanie skierowana trasą objazdową przez Bytom. Czterem pociągom natomiast zostanie od pierwszego kwietnia skrócona relacja. Jeszcze w marcu te pociągi będą kursować na trasie Gliwice-Zawiercie-Gliwice, natomiast od pierwszego kwietnia będą obsługiwać trasę Gliwice-Dąbrowa Górnicza-Ząbkowice-Gliwice.
A to oznacza, że od przyszłego miesiąca relacja ta zostanie wydłużona i rozpoczynać się będzie nie jak do tej pory od Katowic, a od Ząbkowic dzielnicy Dąbrowy Górniczej. To druga zmiana rozkładu jazdy w przeciągu ostatniego kwartału. Przypomnijmy, że ostatnia miała miejsce w grudniu ubiegłego roku. Co na temat nowego rozkładu jazdy sądzą podróżni?
Pierwszy dzień dzisiaj jadę, ale myślę, że będzie okej. I zobaczymy, czy tłok w pociągach <laughs> będzie, szczególnie rano.
W internecie co innego piszą, a normalnie ja bym potem, ja z Żor jestem, nie?
No.
W Żorach patrzę, co innego pisze.
Mhm.
Jak to jest? Normalne to jest?
Co zauważyłam?
Eee, no, że przyjeżdżam do Warszawy na dworzec gdański, co mi wcale nie pasuje.
Na dworzec Gdański, a wcześniej było na Centralny?
Tak. Tak.
Nie ma takiej tej kompatybilności między tymi rozkładami. Czyli na przykład dojeżdżam do Łodzi i w Łodzi, do Łodzi świetnie, a w Łodzi czekam dwie godziny, żeby przejechać na przykład e, pięćdziesiąt kilometrów, tak, do, do Kutna. No na przykład ja mam taką sytuację, bo, bo tam z kolei nie ma pociągów, są tylko te dalekobieżne, a te dalekobieżne się zazwyczaj spóźniają. Tak to wygląda, więc ja specjalnie no, nie, nie, nie jestem optymistką, jeżeli chodzi o, o, o zmiany, bo, no bo
A u nas zaraz zamknie jeszcze kasę do tego, wszystko, nie ma nic, tylko kartkę napisali i takie literki małe, że człowiek starszy jakby chciał, to musi mieć okulary takie z soczewką, żeby zobaczyć.
Czy nieczytelne?
Nieczytelne w ogóle, tak litereczki.
no nic się w tym względzie nadal nie zmieniło, prawda? Nic, nic, no niestety. Chciałabym powiedzieć, że, że coś jest lepiej, prawda? Coś jest bardziej, no, dla nas pasażerów bardziej, prawda, udogodnio-, że są jakieś udogodnienia, no ale niestety, przykro mi, nie mogę niestety powiedzieć na razie, że jest jakaś poprawa, aczkolwiek no mam nadzieję cały czas, że, że będzie.
Na pocieszenie mamy jednak dobrą wiadomość. Ceny biletów pozostają na razie takie same, a kolejna zmiana rozkładu jazdy pociągów planowana jest na dwudziestego szóstego kwietnia bieżącego roku. Martyna Kolemba, Telewizja Imperium Gliwice.
Za tydzień rusza nabór do gliwickich przedszkoli. Rodzice, którzy chcą posłać do nich swoje pociechy, będą mogli skorzystać z elektronicznej pomocy przy rejestracji.
siedemnastego marca rusza elektroniczna rekrutacja naborowa do przedszkoli miejskich. Strona, przez którą rodzice mogą zgłaszać swoje dzieci do przedszkoli, to w w w kropka gliwice formiko kropka p l. Na tej stronie można uzyskać wszelkie informacje dotyczące oferty przedszkoli miejskich, ale również wszelkie informacje, które poprowadzą rodzica przez cały proces, proces rekrutac-, rekrutacyjny. To, co istotne, ze strony można pobrać wniosek, następnie go wypełnić i oddać podpisany oryginał do przedszkola, który będzie tym pierwszym preferowanym przedszkolem. Zachęcamy również do zaglądania na stronę internetową miasta Gliwice. Tam uruchomiono specjalną zakładkę, gdzie z wszystkimi informacjami dotyczącymi rekrutacji do przedszkoli również rodzice mogą się zapoznać.
Na stronie znajdą się nie tylko potrzebne wzory dokumentów, ale też informacje dotyczące kryteriów i dodatkowych dokumentów potrzebnych podczas naboru.
Komisje rekrutacyjne powołane w każdej placówce dokonają weryfikacji wniosków. Jest to taka nowość w stosunku do lat ubiegłych, ponieważ po zmianie ustawy o systemie oświaty komisje teraz szczegółowo te wnioski i zaznaczone w nich kryteria weryfikują. W pierwszej kolejności, jeżeli okaże się, że kandydatów będzie więcej, aniżeli placówka będzie miała przygotowanych miejsc w ofercie, będą brane pod uwagę kryteria ustawowe. Są to kryteria określone właśnie w ustawie I są to między innymi wielodzietność, niepełnosprawność kandydata rodziców i rodzeństwa kandydata, samotne wychowywanie dziecka oraz objęcie dziecka pieczą zastępczą, czyli rodzi-, rodzi-, rodziną zastępczą.
W następnej kolejności pod uwagę będą brane kryteria lokalne.
Są to kryteria ustalone przez dyrektorów przedszkoli w uzgodnieniu z prezydentem miasta. I to są kryteria lokalne. Tych kryteriów jest sześć i to są między innymi, jest to między innymi kryterium rodziców pracujących, także rodzeństwa, które kontynuuje edukację w danym przedszkolu, danej szkole, tak żeby zapewnić możliwość posłania dzieci do jednej placówki. Jest także kryterium, staraliś-, stara-, staraliśmy się stworzyć taką dogodną możliwość zapisania dziecka do przedszkola najbliżej położonego miejscu zamieszkania. I tutaj brana pod uwagę jest, brane pod uwagę jest zamieszkanie w obwodzie szkoły podstawowej, w której znajduje się ta placówka, do której się dziecko ubiega, a także y, możliwość zapisania dziecka, które kontynuuje edukację i wcześniej uczęszczało do żłobka.
Rodzic może zgłosić swoje dziecko do trzech przedszkoli. Wystarczy wypełnić jeden wniosek i złożyć go w placówce pierwszego wyboru.
W tym roku zapewniamy miejsca do przedszkoli przede wszystkim mieszkańcom Gliwic z rocznika dwa tysiące dziewięć dwa tysiące jedenaście, czyli dzieciom od trzeciego do piątego roku życia, ale również z drugiej połowy rocznika dwa tysiące osiem, czyli sześciolatkom.
Na pewno liczba miejsc będzie większa niżeli w roku ubiegłym. Związane to jest z odejściem połowy rocznika dzieci sześcioletnich, które zwolnią miejsca w przedszkolach dla dzieci młodszych. Mamy też świadomość, że część dzieci z tej drugiej połowy rocznika, która w tym roku ma prawo do edukacji szkolnej, może z tego prawa skorzystać, więc ta liczba miejsc może faktycznie w tym roku w wielu miejscach no, już być wystarczająca.
Warto przypomnieć, że nadchodzący rok szkolny ma być ostatnim, w którym to rodzice zdecydują, czy posłać swoje sześcioletnie dzieci do szkół czy do przedszkoli. Od dwa tysiące piętnastego roku wszystkie sześciolatki mają pójść do pierwszych klas, obowiązkowo.
W roku ubiegłym ta liczba dzieci nieprzyjętych znacznie się zmniejszyła i w trakcie roku one zrekrutowały się do przedszkoli. Możemy pochwalić się wysokim stopniem upowszechnienia przedszkolnego, bo to około dziewięćdziesiąt procent dzieci z rocznika w wieku, dzieci w wieku przedszkolnym uczęszczają do placówek na terenie miasta, publicznych i niepublicznych.
W miejskich placówkach jest miejsce dla ponad pięciu tysięcy maluchów. Ponad tysiąc miejsc czeka też w dotowanych przez miasto przedszkolach niepublicznych. Termin składania wniosków upływa trzeciego kwietnia. Wstępną listę zakwalifikowanych do miejskich przedszkoli poznamy dwudziestego czwartego kwietnia. Lista ostateczna zostanie ogłoszona siódmego maja, a w czerwcu rozpoczną się nabory uzupełniające. Katarzyna Magiera, Telewizja Imperium Gliwice.